Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w GTA The Trilogy z GTA San Andreas.
Wróć!
No tak, moi kochani, myślę, że nie będę tym razem owijał w bawełnę, pojawiało się sporo komentarzy na temat tego, że fajnie byłoby zobaczyć starych pogromców mitów, no i do tego też takie komentarze cały czas się pojawiają. No i nie ukrywam, że sam się też stęskniłem. Dlatego nie będziemy tego przedłużać, ja tylko przypomnę jedną sytuację odnośnie odcinka poprzedniego, gdzie badaliśmy sobie mit związany z syrenami, gdzie dokładnie chodziło o to, że rzekomo syreny w GTA San Andreas w wersji pierwotnej mogą mieć tak jakby dwa dźwięki. Oczywiście gdy przytrzymamy klawisz H, no a w wersji definitywnej jest tylko jeden dźwięk syreny, też gdy trzymamy przycisk H. Pisaliście mi tam, że został popełniony błąd, że rzeczywiście coś takiego da się uzyskać, że trzeba na przykład przytrzymać H, że trzeba dwa razy kliknąć, że trzeba ogólnie położyć lewy pośladek na klawiaturze. No ale mi niestety w żadnej z takowych prób nic ciekawego nie wyszło. No i jeszcze wiele sugestii pojawiło się odnośnie tego, że w tym micie z czołgiem w GTA 3 Definitive Edition no popełniłem pewien błąd, ponieważ czołg, gdy w niego uderzałem, stał przy ścianie i to powodowało, że po prostu nie zarabiałem zbyt dużo pieniędzy. Natomiast gdy wykonałem kilka prób, biorąc pod uwagę właśnie te wasze sugestie, no to sami widzicie, co się okazało. Zatem jeżeli chodzi o wstęp, to byłoby na tyle. Przechodzimy sobie do kolejnej świeżej porcji mitów, lecz tym razem z GTA San Andreas. W misji Pier 69, w momencie kiedy zabijamy Rydera, to kiedy zabijemy go ze snajperki, jak będzie w wodzie, to misja się zakończy i nic się nie stanie. Natomiast kiedy zabijemy Rydera w pościgu łódką, to po jego zabiciu otrzymamy telefon od Cezara, który sprawdzi, czy Carl jest cały. No, powiem wam, że jestem naprawdę dosyć ciekawy, czy wam się spodobają starzy, dobrzy pogromcy mitów z GTA San Andreas, tak to sobie odmienię, czy jednak będziecie chcieli powrotu do pogromców mitów z GTA The Trilogy The Definitive Edition. Zobaczymy. Tak czy inaczej, to, że mamy dwie możliwości zabicia Rydera w misji Pier 69, to chyba wie każdy. Możemy go sobie albo rozdupcyć z pomostu za pomocą przykładowo snajperki, albo możemy gonić go do łódki, no my też tam wsiądziemy na łódkę, no i oczywiście wtedy możemy go z naszej łódki zdjąć, jak on sobie płynie swoją łódką. Dobra, mniejsza o to. Także spróbujmy sobie to w taki sposób ogarnąć. O, mniej więcej tutaj się postarajmy zespawnować. O, coś to kurde nie pykło. No i tak jak aktualnie widzimy, Ryder nam ucieka, także na początku sobie przetestujemy tę sytuację, w której będziemy go gonić, zabijemy go z naszej łódki i zobaczymy, czy Cezar wtedy do nas dzwoni, chociaż jestem prawie pewny, że taki telefon występował. No ale dla pewności zobaczymy sobie, jak to wyglądało, żeby mieć swego rodzaju porównanie. No jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, wydaje mi się, że dostał już dużo kul i chyba się nawet zapalił z tego, co widziałem.
Tak jest. I mamy telefon od Cezara, zobaczcie.
Hey, you okay, Holmes? We've been watching from the pier with binoculars.
Yeah, I'm good, I think. Listen, you guys better clear out. The cops gonna be all over the spot in a minute.
Sure thing. See you back at the garage.
No i tak, po tym telefonie uważam, że gdyby Cezar zadzwonił do nas, gdy zestrzelimy Rydera z pomostu, no to taki telefon byłby zupełnie bez sensu. No i w tym momencie nie pozostaje nam nic innego, jak wziąć snajperę i Rydera zabić z pomostu, także zobaczmy. No i wydaje mi się, moi drodzy, że sprawa jest jasna, raczej żadnego telefonu od Cezara nie dostaniemy, kiedy zabijemy Rydera z pomostu, co oczywiście jest w pełni słuszne. W misji Demolka można oszczędzić brygadzistę poprzez wrzucenie przynajmniej 3 ładunków wybuchowych do dziury w celu, w cudzysłowie, wyciągnięcia go. No i powiem wam, moi drodzy, że boję się, że jest to jedna wielka ściema. To znaczy, no mit sam w sobie jest zajebiście ciekawy, ale czy jakkolwiek możliwy? No właśnie, obawiam się, że ciężko będzie, jeżeli chodzi o potwierdzenie tego mitu i że raczej będzie to mit fejkowy, ale gdy nie zobaczymy, to się rzecz jasna nie przekonamy. No dobrze, ostatnia kanciapa została mi do zniszczenia, właśnie została zniszczona, no i mamy pana brygadzistę w Tojtoju. Całkiem słynna scenka jest to chyba z GTA San Andreas, tak mi się wydaje, a jeszcze sławniejsze jest to, co za chwilę się wydarzy, a mianowicie to, że go wpakujemy tutaj, w tym tojtoju, no i będziemy chcieli go zalać także potem cementem, co przyjemne oczywiście dla niego nie będzie. Także rzecz jasna, ja w trymiga pakuję dupę do Duda, czyli do tej całej spycharki, może tak to sobie w sumie nazwę. Bierzemy i wrzucamy tego typa do dziury, wpadnie, nie wpadnie, no co to ma być? Tak blisko było, a tak daleko zarazem. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ej, on jest jakiś oszukany, kurde, nie chcę w ogóle wpaść do tej dziury. Dobra, temacik jest załatwiony, natomiast chyba nie mamy ładunków wybuchowych, tak mi się wydaje, no, dokładnie. No dobrze, ładunki wybuchowe właśnie zostały dodane do mojego ekwipunku i my, rzecz jasna, porządnie się zabezpieczymy. Autor tego mitu pisał o 3 ładunkach wybuchowych, my sobie wrzucimy ich z 38, żeby po prostu mieć pewność, że wybuch będzie zajebiście duży. Co w ogóle też jest zabawne, bo nawet gdyby potem ten cement się tak jakby uszkodził i moglibyśmy tego gościa wyciągnąć, to oczywiście on i tak zostanie zabity przez ładunki wybuchowe. Jest to chyba oczywiste i trochę abstrakcyjne, no ale nic, mniejsza. Jak już badamy ten mit, to badajmy go do samego końca. Koniec końców wygląda to w taki sposób, także tych ładunków jest naprawdę, naprawdę mega dużo. Wbiliśmy sobie już do betoniarki, podjeżdżamy do czerwonego markera i zalejmy ten dół. No cóż, miałem naprawdę wielką nadzieję, że czegoś zajebistego się dowiemy i być może odkryjemy naprawdę jakąś fajną, innowacyjną rzecz, ale no nie tym razem.
Podczas wykonywania misji nie możesz korzystać z siłowni. To jest ogólnie mit, moi kochani, który po prostu nie ma właściciela, z uwagi na to, że mnóstwo osób pisało mi ten mit już jakiś czas temu i ostatnio te komentarze znowu się tak jakby ponowiły, więc ogólnie jest to mit tak jakby od was wszystkich, tak się umówmy. Zatem, moi drodzy, chyba nie będziemy sobie tego wszystkiego zbytnio przedłużać, udamy się do siłowni i potem ewentualnie sobie zobaczymy jeszcze jakąś inną misję, czy, no nie wiem, z jakiegoś powodu na przykład ta misja, w sensie Breaking at the Bank Caligula's, czy jakoś tak, czy to nie jest jakaś ta misja wyjątkowa, gdzie rzeczywiście nie możemy z siłowni korzystać, a przykładowo w innych misjach będziemy mogli z siłowni skorzystać. Tak teraz sobie spojrzałem na mapę i zobaczcie, że siłownia, która powinna być mniej więcej gdzieś tutaj, nie jest oznaczona na mapie. Także to oczywiście niczego dobrego nie zwiastuje i zobaczcie, że na siłownię nawet nie możemy wejść. To nawet nie to, że nie możemy korzystać sobie ze sprzętów, tylko po prostu znacznik wejścia na siłownię, no, wyparował. Podobnie jest z ikonką znacznika siłowni w Los Santos, ona też tutaj się nie pojawia, ale na wszelki wypadek tepniemy się na miejsce i zobaczymy, czy być może na tą siłownię jednak będziemy mogli sobie wejść. No ale tutaj również znacznika brak. No i dla pewności zobaczmy sobie jeszcze siłownię w San Fierro, czy tutaj będzie to wyglądać nieco inaczej. No jak widać chyba też nie, siłownia znajduje się dokładnie w tym miejscu tutaj. Ikonki na mapie brak, natomiast znowu tepniemy się na miejsce i znowu sobie zobaczymy po tym, gdy tekstury się wczytają, czy też nie będziemy mogli na tę siłownię wejść. No, moi kochani, póki co sprawa wydaje się być jasna. No, ale na wszelki wypadek zobaczymy sobie jeszcze jedną misję. To będzie chyba misja Domowa Inwazja od Rydera oczywiście. Tak, dokładnie, zgadłem nawet, także jest ok. Zobaczmy sobie, czy podczas tego zadania będzie siłownia odblokowana, czy będzie zablokowana tak samo, jak to było wcześniej. Tylko teraz pytanie brzmi, czy siłownia na tym etapie gry jest w ogóle odblokowana. Wczytałem dokładnie tego samego save'a, jak widzicie ikonka siłowni na mapie jest, także wbijamy sobie z powrotem na misję Domowa Inwazja. No i na szybkości tepniemy się jeszcze w miejsce, gdzie siłownia jest, także używamy cheat menu i zobaczmy, czy tutaj cokolwiek się zmieni. No jak widać dalej znacznika przy drzwiach po prostu nie ma. Sklep 24/7 w Fort Carson wcale nie jest otwarty 24/7. Jak tu się ustawić, żeby to było fajnie widać? No okej, niech będzie. Jak doskonale aktualnie widzicie, jesteśmy w Fort Carson, gdzie znajduje się być może nie tylko zajebiście unikatowy sklep 24/7, który nie jest czynny całą dobę, 7 dni w tygodniu, ale także Cluckin' Bell, który również był badany w jakimś tam jednym z wcześniejszych odcinków z mitów, no i okazało się, że po godzinie chyba 23 albo 24, nie pamiętam, za chwilę zobaczymy, się po prostu zamyka. W sensie nie można do niego wejść.
Tadam! No i potem o godzinie chyba 6 czy 7 się otwiera ponownie. Generalnie jeżeli chodzi o badanie tego mitu, to całkiem ciężkie może być to, żeby w ogóle ten sklep 24/7 zlokalizować, ponieważ no niby miasteczko nie jest duże, ale wiecie, jak to jest. Jak się czegoś szuka, to się nigdy tego nie znajduje. No tak to czasami wygląda. No chyba że za chwilę się okaże, że żadnego sklepu takiego w tym mieście nie ma. Tak też może być. Tu jest ogólnie jakiś sklep, ale to chyba nie o to chodzi, bo to jest jakiś alkoholowy po prostu. No okej, przyznam szczerze, postanowiłem się wspomóc internetem i zobaczyć, gdzie ten sklep jest i rzekomo GTA Wikia podaje, że jest to właśnie ten sklep. W sensie, być może z zewnątrz tak nie wygląda, ale gdy do niego sobie wejdziemy, to zobaczymy napis 24/7. Także moi drodzy, no wychodzi na to, że rzeczywiście chodzi o ten sklep. Za chwilę wyjdziemy sobie oczywiście na zewnątrz, przyspieszymy czas gry i zobaczymy, czy będzie czynny, czy jednak być może o jakiejś tam godzinie się zamknie. Także uwaga, uwaga! No cóż mogę powiedzieć, jest to sklep 24/7, więc jak sama nazwa wskazuje, powinien być czynny całą dobę przez 7 dni w tygodniu. No a sklep o godzinie 22 się zamyka i otwiera dopiero o godzinie 6? 7 nie, o 8. Także, no jak dobrze liczę, 22 minus 8 to jest chyba 14, więc no daleko mu brakuje do tego, żeby być czynnym 24 godziny. Mit możemy sobie potwierdzić. Jeżeli zabijesz peda, który ma animację handlu narkotykami, chodzi tu o peda kupującego, to jego ciało nigdy nie zniknie, wykluczając oczywiście restart gry oraz zapis i wczytywanie. No, powiem wam, że jestem dość sceptycznie nastawiony, jeżeli chodzi o badanie tego mitu, ponieważ powiem wam, że to wcale może nie być takie proste. Z uwagi na to, że raz, w tym momencie sobie jeżdżę po Los Santos, oczywiście dealerów brak, no bo jak żeby inaczej. No a co więcej, jeszcze będziemy musieli znaleźć taki moment, kiedy no do tego dealera podbiegnie jakaś osoba i będzie chciała kupić narkotykuen, co już w ogóle może być podwójnie ciężkie. No ale dobra, tu mamy jakiegoś tam dealera, a tutaj jakby ten gościu się nawet tam czaił na niego, tak troszkę, ale chyba koniec końców jednak postanowił zrezygnować. Ewidentnie tak. Także no chyba walniemy sobie szybkie cięcie, ja będę oczywiście koczował na jakiegoś klienta tego dealera, no bo też nie ma sensu, żebym gadał do mikrofonu i żeby też na ekranie nic ciekawego się nie działo. Także zobaczymy się za chwilę. No moi drodzy, czyżbyśmy mieli jakiegoś tam klienta? Chyba tak, chyba tak. Oj, definitywnie on kupuje narkotyki, zabijemy go sobie w tym momencie i zobaczmy, czy ciało nie zniknie.
No cóż mogę powiedzieć, mi się wydaje, że chyba sprawę mamy jasną, nic się takiego nie dzieje z tymi zwłokami, w sensie one nie znikają, karetka też nie przyjechała, także w sumie to dobrze, bo dzięki temu mogliśmy sobie to przetestować. Natomiast tak czy inaczej mi się wydaje, że śmiało możemy sobie ten mit potwierdzić, ponieważ ze zwłokami gościa, który kupował narkotyki, a my go zabiliśmy, zupełnie nic się nie dzieje. Dziękuję Wam tymczasem za obecność oraz patronom za wielkie wsparcie w tworzeniu tego kanału. Słyszymy się rzecz jasna niebawem, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!